Dzień dobry, witam wszystkich. Chciałbym zaprosić wraz z Jędrzejem na krótki, znaczy zawsze chcemy krótko, potem nam nie wychodzi krótko, ale na odcinek z takiego naszego małego rozpoczęcia sezonu. Dzisiaj dzień świąteczny, Wielka Sobota. Postanowiliśmy rytualnie wyciągnąć samochód, do którego mam szczególny sentyment, o czym już w którymś tam odcinku opowiadałem. Więc pojechaliśmy do garażu, gdzie był przechowywany z Jędrzejem i nagraliśmy kilka ujęć, kilka znowu wolnych myśli z tego uruchomienia. I chciałbym bardzo, bardzo podziękować przede wszystkim za cierpliwość do mojej osoby, bo sporo z Was ogląda moje filmy. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że bardzo nieregularnie one się pojawiają. To nie jest pewnie miłe, niestety nie mam na to czasu, ale uwierzcie, pracuję nad tym, żeby robić je częściej, bo uważam, że zawsze, że jeśli chociaż jedna osoba to ogląda, chociaż jedna osoba pisze coś miłego w komentarzu, to już choćby dla niej warto jest dalej się starać i w jakiś sposób eksponować to, co się w sobie w związku z naszą wspólną pasją nosi. Więc bardzo za to dziękuję. Jednocześnie bardzo przepraszam tych, na których komentarze nie odpowiedziałem. Ja je po prostu przeoczyłem i właściwie dopiero wczoraj wieczorem gdzieś tam przeglądając content mojego kanału zobaczyłem, że są jakieś jeszcze komentarze. Postaram się na nie odpowiedzieć. Więc bardzo dziękuję, dziękujemy i zapraszam do tego malutkiego otwarcia naszego sezonu i mam nadzieję do wkrótce znowu zobaczenia, bo pomysłów absolutnie w głowie mam co niemiara na to, co chcielibyśmy jeszcze z Jędrzejem zrobić, co chcielibyśmy pokazać, czy czym się podzielić. Pomysłów nie brakuje, brakuje tylko czasu. Mam nadzieję, że mimo wszystko jakoś to wygospodaruję, więc zapraszam i do zobaczenia. Mam nadzieję, że będzie się podobało. Ej, Wielka Sobota.
Uciekając przed świątecznymi porządkami, wzięliśmy z Jędrzejem kompota, również wiosennie, bo oszczędzaliśmy go przez zimę i nie miał styczności z solą ani chłodem zimowym i postanowiliśmy w ramach pierwszej nim przejażdżki pojechać i uruchomić naszą ulubienicę W123 220D. Pozimowy rozruch. Oczywiście jesteśmy w 100% przekonani, że przebiegnie bez problemów, ale zawsze to fajnie utrwalić, posłuchać ten no, jakby niepowtarzalny dźwięk. Dźwięk, za którym zawsze ja tęsknię i udało mi się przez te wszystkie lata, w jakich posiadam ten samochód, również zarazić tą tęsknotą Jędrzeja. Także za chwilę wielkie rozpoczęcie sezonu. Swoją drogą nie wiem jak wy, szanowni, ale ja to zawsze dosyć mocno czekam na te pierwsze takie ciepłe dni i na ten czas, kiedy wiem, że na 100% żadne nawet resztki soli już nie leżą na drodze. I to jest szalenie, szalenie fajny moment, taki, który ja osobiście celebruję i teraz już od pewnego czasu również Jędrzej ze mną. Właśnie te pierwsze przejażdżki, to takie chodzenie wokół samochodów, zastanawianie się, od czego zacząć, co któremu potrzeba, bo oczywiście ja zawsze na koniec sezonu doskonale pamiętam, że w tym to trzeba wymienić olej, a w tym pasek, a w tym to, a w tym tamto, bo w każdym <laughs> ciągle coś jest, one naprawdę te samochody dbają o to, żeby o nich nie zapominać i nawet jeśli się je jakby regularnie utrzymuje w dobrej kondycji, to tak czy inaczej na końcu gdzieś tam okazuje się, że coś któremuś potrzeba i ja to wszystko doskonale pamiętam. Potem przychodzi wiosna, odwiedzam garaże, wchodzę i nie pamiętam kompletnie niczego. Od lat już <laughs> sobie obiecuję, że założę jakiś taki zeszyt albo kupię, nie wiem, do każdego samochodu zeszyt i będę w tym zeszycie jakieś tam prowadził notatki. A oczywiście to jest tylko tak ciągle sobie obiecuję i jeszcze tego nigdy nie zrealizowałem. No ale zawsze pierwsze kilometry, czy pierwsze metry, czy po pierwszym uruchomieniu już samochód sam woła o to, czego mu potrzeba i ciekawe, jak będzie tym razem.
W międzyczasie Jędrek tak fajnie dopowiedział, że oczywiście beczka to na pewno niczego nie będzie potrzebowała, poza odrobiną jakiegokolwiek paliwa kopalnego i oleju.
I oleju.
Więc rzeczywiście no to jest niesamowite i to jeżeli chodzi o te wszystkie stare Mercedesy, nie wiem jak tam stare inne diesle, bo nie mam z nimi specjalnie żadnych doświadczeń, ale rzeczywiście to jest niesamowitość, że jak one są tam w miarę sprawne, to już po prostu takie są i koniec. I tutaj już nie trzeba się kompletnie przejmować ani zastanawiać, one po prostu się uruchamiają. Trochę prądu, jak już się zaświecą pierwsze kontrolki, to wiem, że cała reszta to już jest formalność, znaczy się, że wszystko jest dobrze. Zresztą pewnie za chwilę się o tym przekonamy. Chyba żeby nie. Wtedy byłoby świetnie, gdyby z jakichś powodów nasza beczka się za chwilę nie chciała uruchomić, no to byłoby świetnie, bo byśmy pewnie mieli dużo ciekawszy program i dochodzili, co tak naprawdę się z nią stało. No ale nic, zaraz zobaczymy. No, ludzie ze święconką, ze święconkami wychodzą z kościoła, a my świątecznie do garażu. Jak tam, Jędrzej, kompocik się prowadzi?
Dobrze, bardzo. Zwłaszcza po jakimś drobnym serwisie, który był tu robiony świeżo.
No, nowe świeczki, nowy olej, klima zrefreszowana, jakieś tam węże chłodne, no takie pierdoły.
Maintenance.
Niby miało być tylko wymiana oleju, ale tam się okazało, że jakieś jeszcze parę rzeczy warto wymienić. A jako że wszystko po 5 zł jest do tego samochodu, przysłowiowe 5 zł i tak naprawdę mechanicy lubią te auta naprawiać, przynajmniej moi, no to się tam skończyło na jakimś takim trochę większym refreshu i myślę, że kompocik to będzie, to da jeszcze dużo radości. No to na miejscu. Do wiezieni, do garażu. Chodź, dawaj. Hello, baby. Nawet się za bardzo nie okurzyła. Czekaj, włączę światło. Trzeba teraz będzie znaleźć kluczyk, wiesz? Trzeba będzie znaleźć. O, to mam niedomknięte. Dobra, akumulator jest. Klemę trzeba założyć.
Klema luźna.
No, okej.
Prąd jest.
W ogóle polecam akumulatory. A nie, nie mogę tak, przecież nie biorę żadnych pieniędzy za reklamę, nie będę nic mówił. Jakie polecam. Okej, teraz trzeba kluczyk znaleźć.
Kluczyk już jest, samochód jest, znaleźliśmy. Natomiast szukając kluczyka znalazłem coś innego i mam świetną w związku z tym koncepcję. Mianowicie, chodź, chodź, tutaj, chodź, chodź Andrzej. Tutaj są przepiękne beczkowe koła, o których kompletnie zapomniałem. Słuchajcie, 175 80 14, czyli wysoki profil, wąska opona, 14, Fulda na dodatek, czyli jest to no, taka kwintesencja niemieckości. Fulda zresztą, Fulda to miasto, dawaj na mnie, Fulda to miasto w Niemczech, niedaleko Frankfurtu, nad Menem, więc mamy te koła. I teraz, co więcej, udało mi się znaleźć jeszcze, a wszystko w poszukiwaniu kluczyka. Udało mi się jeszcze znaleźć coś pięknego. I teraz zobaczcie, jak zrobimy, chodź, chodź za mną, chodź za mną, chodź. Jak zrobimy to, połączymy z tym, mniej więcej tak. O, to mamy takie piękne koła. I teraz posłuchajcie, pomyśleć, że kiedyś, jak były takie koła, to każdy marzył o felgach aluminiowych. Jak felga była stalowa, to się mówiło, ja muszę mieć za wszelką cenę aluminiową felgę. I to był naprawdę problem zdobyć aluminiowe felgi. Ja ten samochód to już tamten to mam od wielu, wielu lat, od 20 bez mała, albo i więcej, nie wiem. I on był właśnie na tych kołach. Nie mówię, że na tych oponach. I ja pierwsze, co w owym czasie zrobiłem, chodź Jędrzeju, pierwsze, co w owym czasie zrobiłem, to oczywiście co zrobiłem? Tudą felgi. Wymieniłem felgi. I oczywiście co jeszcze? Zrobiłem, no szersze, no bo jak na takich wąskich rowerówkach, przecież to jest obciach. I te koła mają 195, tak? Czyli one w pewnych modelach 195 na 70. I one oczywiście w niektórych wersjach benzynowych no, jeździły na tych 195. 185 chyba były bardziej popularne, 185 na 75, a to jest 195 na 70, także troszeczkę porzuciłem ten oryginał. Oczywiście przy tym potężnym 60-konnym silniku to się bałem, że zaraz pewnie chyba straciłem z 5 może na maksymalnej, ale jest. I teraz właśnie mnie olśniło, szukając kluczyka, że ten samochód wkrótce otrzyma te swoje oryginalne, piękne Piękne, powtórzę to, kołpaki i stalowe koła i te wąskie rowerówki. Wtedy trochę wygląda jak kaczka na chudych nóżkach, ale to nieważne. Wracamy do oryginału. Znaczy to też jest oryginał, ale wracamy do giga oryginału. Warto dodać, że kiedyś w owym czasie był dostępny do takiego samochodu, dostępny tylko jeden wzór kół aluminiowych. To były właśnie baroki, tak zwane baroki, Barockenfelgen, jakkolwiek tam chyba w Niemczech je być może tak nazywano, to był jeden wzór. W Polsce pamiętam jeszcze, jak się mówiło na nie magnetiki. Ja próbowałem dojść, skąd ta nazwa, ale to i ktoś mi kiedyś tłumaczył, że to dlatego, że one są ze stopu magnezu i aluminium, więc tak było. Jeszcze jak mój ojciec miał beczkę, to się mówiło, a ty masz magnetiki? Tak, mam. No to po prostu był mega. Więc tak, kołpaki były po prostu for free, za bezcen i za nic. Felgi stalowe w bardziej, mniej stanie zardzewiałym można było kupować na tony, bo tych samochodów było w pewnym momencie w Polsce dużo. Zresztą te felgi są takie same jak, jeżeli się nie mylę, jak w 114, 115 modelach, więc one kosztowały bezcen. Dzisiaj okazuje się, że to właściwie te baroki to nie są takie, powiedzmy, drogie, natomiast kołpaki w dobrym stanie, no to już jest wydatek. Co ciekawe, dowiadywałem się w Mercedesie, można kupić jeszcze nowe kołpaki, zupełnie nowe, nowe i one kosztują na poziomie bodaj w tej chwili 1000 zł za jedną sztukę, tak? Jeszcze je trzeba polakierować, a to lakierowanie wcale nie jest proste. Do lakierowania jest potrzebny specjalny, no albo dużo, dużo profesjonalizmu lakiernika i dużo jego wytrwałości, żeby tam okleić znaczek taśmą i to tam polakierować. Nikt tego nie chce robić. Albo taki specjalny szablon, który ja nawet gdzieś mam, który kiedyś kupiłem i to też nie były małe pieniądze. Taki szablon z materiału, taki nie, to nie jest guma, tylko silikonowy, który się tam przykłada odpowiednio, jest cała procedura wytłumaczona, jak go używać, żeby taki kołpak pomalować. Także, by the way, z <laughs> uruchamiania naszej lalki zrobił się wykład o kołach i kołpakach, ale to dlatego, że po prostu mega się wkręciłem w ten komplet, który właśnie jakby przypomniałem sobie, że jest i właśnie został namierzony.
I teraz, jakby już kończąc ten temat, rozdmuchany temat felg, zobaczcie, czyli tutaj mamy nasze baroki. I to jest ówczesna, i to jest, szanowni, ówczesna klasa E. I przechodzimy w tych samych latach do klasy S. Pardon, proszę bardzo. Mercedes W126 i proszę zobaczyć, co baroki. Także ten sam właściwie przejąłem sprytnie kamerę od Jędrzeja. O, co zaraz widać. Więc ten sam. A, i co mamy? I mamy jeszcze jedną klasę S z tamtych lat i co ma baroki, czyli wszędzie po prostu baroki. Jedne aluminiowe felgi. Jedne aluminiowe felgi, które po prostu pasowały do wszystkich modeli. Tu się dosyć mocno się... Czekaj Jędrzej, bo jak to odwrócić, może teraz to weź ty przejmij z powrotem kamerę. Jestem. Dosyć mocno się tam oczywiście rozmiary opon różniły. Aha, i jeszcze jedną szerokość, bo były 5 na 14, 5,5 na 14 i 6 na 14. 6 na 14 są w tym 126, to pamiętam 5,5 na 14 z tego co pamiętam, 5,5 cala szerokości. To były właśnie w 116, a beczki miały 5. I jeszcze jest jakiś epizod z barokami 15, które też mamy w beczce coupé, ale ja do końca nie wiem, kto był producentem, czy to Mercedes je dostarczał w jakimś tam standardowych modelach, czy nie, ale rozkminię ten temat. Idziemy odpalać. Rzeczony kluczyk? To, chyba, że to nie ten. I teraz słuchajcie, normalnie to fajnie by było od razu po prostu wziąć ujęcie na silnik, ale ja niestety to nie jest takie proste, będę musiał jeszcze minutę mówić do Was. Dlaczego? Dlatego, że już to kiedyś nagrywałem. O, kontrolki są. Ale to wszystko zadziała na 100%. Trzeba nakręcić gaz ręczny, czyli ten hebelek tutaj, nie wiem, czy ty to dasz radę pokazać, czy nie. Tutaj to jest, no, to jest rodzaj tam ssania, tu się przyspiesza tam kąt wtrysku. Wyciągamy i zaczynamy grzać świece żarowe, tak? Czyli to jest kontrolka, która musi zgasnąć. I teraz tak, w dzisiejszych samochodach albo takiej kontrolki w ogóle nie ma, albo ona tak się krótko świeci, że nigdy jej nie widujemy i nie wiemy w ogóle, gdzie ona jest. Bo świece nowoczesne, świece szybkiego grzania po prostu grzeją się, no, to są sekundowe sprawy, w zależności od temperatury to może być pół sekundy, ćwierć wcale albo 3 sekundy. Natomiast tutaj są takie stare świece Tak zwane świece, my takie nazywaliśmy kiedyś, świece długiego grzania i one zanim się rozżarzą, to potrzebna jest właściwie minuta w tej chwili, w tej temperaturze. Tu jeszcze jest dosyć zimno po zimie w tym garażu, samochód stał. Musimy wyczekać, aż ona zgaśnie. Jest takie prawdopodobieństwo, że może nie zgasnąć, bo ten automacik też tam różnie pracuje, ale tak mam tutaj zegarek na potwierdzenie i tak sobie patrzę po prostu na sekundnik, żeby to nie była dłużej niż minuta, żeby ich nie spalić albo nie zagotować akumulatora, bo teraz jest bardzo duże obciążenie akumulatora. No i co? I będziemy kręcić. Jeszcze 5 sekund. Jędrzej, nie wiem, to idziesz na silnik, pokaż silnik, a ja kręcę w takim razie, tak? Tak, tak. Tutaj, bo ja, tutaj jest ten ciszej. Krótko mówiąc, bez niespodzianek. Zawsze tak jest, od 20 lat tak jest. Chwilę trwa pierwszy moment pracy, jest taki trochę może niespokojny, ale pomyślcie sobie, że ten silnik jest naprawdę zimny i zastały. W tej chwili chodzi. Muszę już go wyprowadzić z garażu, bo nie jest to low emisyjny samochód, więc zaraz tam będzie gęsto. Nie chcę się za bardzo mądrzyć, ale ja mam taką obsesję i przed tym też przestrzegam i namawiam wszystkich gorąco do tego, aby zawsze pierwsze kilometry, pierwsze minuty, a później pierwsze kilometry pracy samochodu, no, żeby traktować bardzo, bardzo auto w tym czasie delikatnie i subtelnie. Zawsze, kiedy jest zimne, ja osobiście daję silnikowi kilkanaście sekund pracy, a później bardzo delikatnie kontynuuję jazdę, żeby on się w miarę szybko rozgrzał, ale też i nie specjalnie nie pracował pod obciążeniem, kiedy jest zimne, a w przypadku samochodu takiego jak nasz dzisiejszy, który stał właściwie, nie wiem, tam od października ubiegłego roku, no to te pierwsze kilometry to już Wyjątkowo trzeba to auto traktować delikatnie, żeby, nie wiem, wszystko się pokręciło, ułożyło, rozgrzało. No tak po prostu. Ja nie potrafię inaczej i chciałbym jakby też tą refleksją się z wami podzielić. Myślę, że ta filozofia coś ma w sobie, no bo jednak nie chwaląc się, te moje samochody jeżdżą latami, a te samochody moje daily, którymi robię potężne przebiegi, no to też raczej z nimi tam specjalnie kłopotów nie mam i nie miewam. Okej. No i co, już po myjni jedziemy naszym legalimitem, prędkością rejsową po drodze szybkiego ruchu. Prędkość rejsowa 90 na godzinę. Jest to rzeczywiście taki, powiedziałbym, najfajniejsza prędkość dla tego samochodu, bo nie jest to auto jakoś tam szczególnie obciążone, spala dosyć ekonomicznie, nie pracuje na jakichś tam bardzo wysokich obrotach. Jak ktoś jest cierpliwym z natury człowiekiem i kocha swoje auto, to któryś z tych przymiotów powinien wygrać dla dobra samochodu. Ja cierpliwy nie jestem, natomiast kocham swoje auto i dlatego jestem skłonny na dłuższą metę poruszać się z prędkością 90-95 km na godzinę. Ciekawostką jest, że producent podał w instrukcji obsługi, że dopuszczalne jest i że silnik przystosowany jest do jazdy z maksymalną prędkością obrotową, do stałej jazdy, czyli krótko mówiąc napisano wprost, że można jechać z gazem do dechy z punktu A do punktu B. Fajnie jest to wiedzieć, natomiast szczerze powiem, nigdy nie miałem odwagi zbyt wielkiej, żeby to wypróbować i udawało mi się oczywiście jechać z prędkością maksymalną 135 km na godzinę chwilami dłużej tym samochodem, ale przeważnie moje serduszko zaczynało krwawić i odpuszczałem. Po prostu ja się do tego nie nadaję. Teraz wjeżdżamy już na fragment naszej trójmiejskiej obwodnicy, więc normalnie mógłbym spokojnie przekroczyć tutaj prędkość albo po prostu pojechać dłużej, szybciej. Nie potrafię.
Umówiliśmy się z lalką na 105 na godzinę po zimowym postoju. No i tak też będziemy jechać. Mój pasażer i operator w jednej osobie również nie narzekają. A w tym dłużącym się czasie przejazdu takim kwiatuszkiem i czymś fajnym są miłe, ciekawe spojrzenia kierowców wymijających czy wyprzedzających nas aut i to jest absolutnie wielka nagroda za to, że my tutaj cierpimy i jedziemy z małą prędkością. No i tak sobie jedziemy już dłuższy czas z prędkością podróżną 105, czas mija. Jest fajnie, odczyty w normie. W sumie można by tak bez końca.